Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Skoro weekend, to czas na kolejny przegląd, który dla Ciebie przygotowałem. Dzisiaj będzie to sektor OZE. Zobaczymy sobie kilka spółek na wykresach, zobaczymy sobie wyniki portfela w ujęciu tygodniowym, jak również od początku roku, jak i również zerkniemy sobie na piątkową sesję, co tam ciekawego się wydarzyło. Tak więc nie przedłużajmy, od razu startujmy z konkretami. Jeżeli chodzi o piątkową sesję, popatrzmy, co ciekawego wydarzyło się na tym sektorze na GPW. Stilo 6,17 dało zarobić swoim inwestorom podczas piątkowej sesji, PGF grupa 5,49, COLUMBUS 3%, 01 Cebaton 3%, 3% również Letus, Sundragon 2,91 czy 2,20 Ciasteczka, czyli Solar Innovation i widzimy, że pozostałe spółki no niezbyt rozpieszczały inwestorów. Z drugiej strony zobaczmy na te największe spadki, które spółki zleciały najmocniej. Figen oberwał 4,64, EcoBox 1,84 na minusie, Brass 1,31, podobnie Onde 1,19, Biomas i to są te największe, które tutaj w tym momencie widzimy. Jeżeli chodzi o obroty, no to tutaj widzimy, że Unimot wygenerował ponad 500 tysięcy obrotu, COLUMBUS 281 tysięcy, ML System 242 213 Grodno. I jeżeli chodzi o kurs, czyli cenę za poszczególną akcję danej spółki, tutaj widzimy, że najwięcej trzeba zapłacić za jedną akcję spółki ML System 111 zł 60 groszy, PEP 71 zł 70 groszy, Unimot 44 zł, czy na przykład Dekpol 35,30. A z drugiej strony najmniej trzeba zapłacić za jedną akcję ciasteczek ponad 16 groszy, Figen 37 groszy, Termo ponad 48 groszy, czy G-Energy ponad 42 grosze. Podobnie zresztą jak Brass. Czyli widzimy, że dla każdego coś ciekawego się znajdzie. Ta rozpiętość, ten rozstrzał cenowy jest naprawdę bardzo, bardzo duży. No i teraz lecimy na portfel debiutantów. Widzimy, że Stilo tutaj nam spadło o 14% w dół w tym tygodniu, tak więc to jest dosyć potężne zejście, a na przykład 54% od początku, od momentu, w kiedy nam zadebiutowało Stilo. Tak więc widzimy, że dosyć nieciekawa sytuacja dla tej spółki, no bo te straty już są naprawdę bardzo pokaźne. I lecimy teraz już z wykresami. Zobaczmy sobie, które spółki dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. Pozostałe oczywiście są dostępne w przeglądzie sektorowym. Jak wczoraj oglądałeś przegląd sektora bankowego, to wiesz, że mam dosyć ciekawy bonusik, ale o nim za chwilkę, tak żebyś mógł do nas dołączyć na przeglądzie sektorowym i oglądać sobie pozostałe spółki i to w dużych ilościach w naszych cyklicznych spotkaniach. I zacznijmy sobie od spółki Novavis. Kiedyś, myślę, że dosyć istotna, znaczna spółka, dosyć fajnie rozgrywana, no ale teraz niezbyt ciesząca się popularnością, jak i również obroty widzimy są dosyć mizerne. Tak więc dla urozmaicenia zamiast wolumenów podepnijmy na dziś RSI, tak żeby każdy, kto interesuje się właśnie na przykład tym wskaźnikiem, jest 14 podpięta, tak więc można sobie to również obserwować. Mamy interwał tygodniowy podpięty na tych wykresach, tak więc interesuje nas średni termin. No i pamiętaj oczywiście, że to, co widzisz, jest moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem, nie sugerujesz dokonania własnej sytuacji i własnej analizy. A ja lecę już z tym, co widzę tutaj na Novavisie, co tutaj ciekawego może w najbliższym czasie się wydarzyć. Jak widzimy, już testujemy dosyć istotny i ciekawy poziom, bo ten moment zatrzymania nastąpił w miejscu gdzie mamy kurs w okolicach 4,70, tak więc wiemy, że to jest teraz w tym momencie dosyć ciekawy poziom zatrzymania ewentualnych spadków na Novavisie, niestety, bo struktura jest negatywna, układ jest negatywny, tak więc mamy cały czas obniżający się kurs tej spółki. Jeżeli przebije nam ten poziom, niestety, jak dla mnie, lecimy nawet w okolice, no oczywiście po drodze psychologiczna 4 zł, a w okolice trójeczki również ten kurs mógłby się obsunąć, jeżeli Novavis jest na tyle słabą spółką. Pamiętajmy również, że jesteśmy już w trakcie sezonu wynikowego, tak więc też warto sobie śledzić, szczególnie te spółki, które Cię interesują z sektora OZE, kiedy będą publikować te wyniki, tak więc na bieżąco można to śledzić. Ja te 2 dni takie do przodu zawsze podaję na podsumowaniach sesji dziennej, tak więc tam też można sobie zerkać, czy ewentualnie taka spółka gdzieś już tutaj nie zamierza publikować wyników, bo to oczywiście może być przez rynek rozgrywane, tylko pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy, czyli o oczekiwaniach. Te oczekiwania analityków, czy one są spełnione, czy są niespełnione, bo pomimo tego, że wyniki mogą być pozytywne i my możemy je odbierać jako rewelacyjne wręcz, no to niestety, jeżeli rynek odbiera je zupełnie inaczej, no to na pewno też inaczej go rozegra. Tak więc tutaj musimy to uwzględnić w swoim podejściu. No jak widzimy, jeżeli chodzi o Novavis, jeżeli by chciał być rozgrywany w pozytywnym kierunku, no to atakujemy półeczkę, która już, popatrzmy, jak przepięknie tutaj stanowi również dosyć ciekawe miejsce, może jakiegoś chwilowego zatrzymania, mini oporu, bo jeżeli przeatakujemy wyższe poziomy, to wiemy, że już dosyć istotnym poziomem oporu będzie dla nich bariera 6 zł i wiadomo, że dopiero odczarowanie całej tej sytuacji, jeżeli mielibyśmy tutaj mówić, że Novavis zaczyna wyglądać pozytywnie, jak dla mnie, jeżeli oczywiście nie spadniemy niżej, bo ten poziom będzie się przesuwał, to jest dopiero wybicie 7 zł. Tak więc na razie wygląda to po prostu słabo i źle. I chyba najlepsze, co mógłby Novavis zrobić, zresztą jak pozostałe spółki, które wyglądają bardzo analogicznie, to po prostu ukisić się na ten słaby okres w range'u, żeby po prostu ten kurs niżej mógł nie spaść. Jeżeli chodzi o kolejną istotną, ciekawą spółkę, jest oczywiście Sanex. Sanex, który również tutaj nie utrzymał nam tej struktury w tym wysokiej sekwencji tego range'a. Niestety odpadł tutaj z kretesem poniżej tej struktury, tak więc widzimy, że przełamali nam poziom wsparcia i w tym momencie jest to istotny poziom oporu, który zresztą współgra nawet z tą linią tendencji, którą poprowadziłem tutaj, tak więc dopóki ona nie padnie i również nie padnie nam ten poziom, bo prawdopodobnie jeżeli nawet byśmy mieli wzrost na Sanexie, to jeżeli podejdą na pod tą strefę oporową, to ona również się zbiegnie właśnie z tą linią, tak więc ich przybicie będzie nam tylko potwierdzeniem tego, że Sanex przygotowuje się do czegoś więcej. W tym momencie mamy wyhamowanie, nawet jeszcze nie przetestowali nam połówki, ale już wiemy, że to jest atak na poprzednią strukturę range'ową, tak więc ich górne ograniczenie, widzimy to, że oni już testują te górne ograniczenie tego poprzedniego range'a, który tutaj służył do akumulacji i wybicia tych poziomów z dużym impetem. Teraz to wiadomo, że raczej nie jest taki czas na tego typu ruchy. Jeżeli chodzi o sierpień, zobaczymy, popatrzmy, przedłużmy nawet tą linię, żebyśmy wiedzieli, z czym się mierzymy, bo skoro kiedyś oporowało to nam dosyć istotnie Sanex przed dalszymi wzrostami, no to teraz może również być dosyć ciekawym miejscem wsparcia, aby po prostu Sanex nam nie spadł niżej. No bo niestety te spadki mogłyby przyspieszyć po przebiciu właśnie tej strefy. W tym momencie, jeżeli nam utrzymają i uszanują ten poziom, w którym się obecnie znajdują, tak dla mnie powinien przeatakować półeczkę i znów próbować podejść przynajmniej pod tą strefę oporu, jeżeli w ogóle są silni. Grodno, popatrzmy sobie na Grodno, jak tutaj pięknie nam tutaj współgra z tymi naszymi poziomami, jak przepięknie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki doszli i obronili poziom, czyli poziom wsparcia oczywiście zadziałał po raz kolejny zresztą i oni kiszą się tu od wielu miesięcy w tych samych półkach cenowych, tak więc zdajmy sobie z tego sprawę, że jeżeli nawet będą kontynuować tą fazę wzrostową, to wiadomo, że 14,90, 15 zł jako bariera psychologiczna jest tym poziomem, który oporuje nam Grodno przed dalszymi wzrostami, a z drugiej strony ich przebicie to jest atak na połówkę i ewentualne dogranie tej górnej ograniczenia tego range'a, do którego no już dawno nie doszli, no ale jakby nie było, on tutaj jest, tak więc jest ten poziom dosyć silnych oporów, silnej podaży, tak więc zdajemy sobie z tego sprawę, że jeżeli Grodno chciałby tutaj dojść, no to musi się zmierzyć z tym poziomem i dopóki tego nie zrobią, no to wątpię, żeby w ogóle byli w stanie przebić się powyżej 18 zł, to raczej nie jest ten czas, żeby Grodno mogło tego dokonać. Biomas jako kolejna ciekawa, istotna na pewno spółka. Pamiętajmy, że Biomas jest jedną z tych spółek, które lubi rozpieszczać inwestorów informacjami, a wręcz zaskakiwać informacjami. Niektóre są grzane, niektóre nie. Niektóre są pozytywnie odbierane przez rynek, niektóre nie. Wiemy, że jeżeli Delta będzie się rozpychać i jeżeli rzeczywiście byśmy się doczekali jakiejś nieciekawej sytuacji odnośnie rozwoju szkodnika na świecie, jak i również u nas, no to taki Biomas, który zapowiedział dystrybucję chińskiej szczepionki, no mógłby przeżyć tutaj jakieś swoje 5 minut, jeżeli będą podgrzewać tą informację. Tym bardziej, że Biomas, popatrzmy, jak ciekawie utrzymują ten poziom cenowy. Jeżeli by nie wierzyli w tą spółkę, no to bez problemu mogliby ją stoczyć na grosze. I to nie byłoby tutaj nic dziwnego, jeżeli Biomas mógłby czegoś takiego oczywiście dokonać. Ale z drugiej strony widzimy, że wiara w spółkę jest na tyle silna, że jednak ten poziom jest utrzymywany przez parę miesięcy. Tak więc pomimo tych wybić, wywołanych oczywiście stosowną informacją, cały czas te poziomy są utrzymywane. Czyli oznacza to, że piłeczka w grze. Range mają to do siebie, że w końcu muszą być przełamane. Tak więc zdajemy sobie z tego sprawę, że jeżeli zamkną się poniżej tej bariery, którą tutaj zaznaczyłem i tutaj oni nadbijają nawet do psychologicznej złotówki, no to będziemy wtedy ewentualnie widzieć zagrożenie, że Biomas będzie chciał wyznaczać nam nowe poziomy w kontekście negatywnym, a z drugiej strony, jeżeli pojawią się jakieś szczególnie niespodziewane informacje, no to Biomas czasami może tutaj przypuścić jakiś atak na to wysokie poziomy, czyli okolice 1,47 czy też nawet 1,8. I lecimy sobie teraz z królem OZE, czyli COLUMBUS nam został na deser, bo jakby nie było, COLUMBUS tutaj wykonał dosyć ciekawą pracę. W końcu przebili nam poziom 37 jako poziom wsparcia, tak więc już w tym momencie widzimy, że co po niektórzy nie wytrzymują, no i zaczynają nam tutaj spuszczać Columbusa na niższe sekwencje. W tym momencie tak naprawdę gramy o to, żeby gdzieś przetestować tam poziom 30 psychologicznych złotych, bo tutaj ten poziom, jeżeli nie wytrzyma, no to lecimy sobie na sekwencyjnie niżej i będzie to na pewno bardzo negatywne, tym bardziej jak COLUMBUS doczeka takich dosyć nieciekawych zejść korekcyjnych jeszcze przed przejściem na duży parkiet, bo wiemy, że takie zapowiedzi oczywiście są i nie ma się co dziwić, akcji tam co niemiara, podaży tam co niemiara, a płynności brak. Tak więc jeżeli COLUMBUS chciałby dać możliwość uwolnienia się z tych akcji swoim inwestorom, no to to przejście na duży parkiet jest jak najbardziej uzasadnione, żeby oczywiście miało to miejsce, tym bardziej, że chyba zapowiedź jakiś dodruk akcji również z tego co pamiętam w niektórych jakichś informacjach, możemy oczywiście skorygować w komentarzu, czy dobrze pamiętam, czy też nie, ale jak widzimy, no to oczywiście nie sprzyja temu, żeby COLUMBUS mógł być tutaj na jakichś coraz wyższych poziomach, raczej wątpię, żeby to mogło mieć miejsce. Jeżeli nawet COLUMBUS będzie chciał odwracać, to wiemy, że tutaj na tyle silną strukturę range'ową zbudował, że będzie im ciężko to zrobić i nawet jakieś niespodziewane informacje, które COLUMBUS mógłby puszczać, wręcz jakieś niesamowite, no wątpię, żeby były na tyle mocno mogły uskrzydlić ten kurs tej spółki, żeby oni mogli wybić w ogóle powyżej połówki tej sekwencji, czyli okolic psychologicznych 50 zł. Raczej jest to bardzo mało prawdopodobne w tym okresie czasu, w którym oczywiście obserwujemy ten wykres. Struktura może się oczywiście zmienić, mogą się akumulować, no ale do tego potrzebujemy sporej ilości jeszcze dni, kilku tygodni, kilkunastu tygodni, żebyśmy mogli w ogóle coś takiego zaobserwować. W tym momencie jak dla mnie układ jest negatywny i zagrożenie tego, że możemy testować niższe poziomy, jak najbardziej występuje na Columbusie. I pozostałe spółki zapraszam Cię już serdecznie na przegląd sektorowy, do którego możesz przystąpić do nas po bardzo atrakcyjnej cenie, bo widzimy, że przygotowałem dla Ciebie nie lada gratkę, przegląd sektorowy 2 miesiące w cenie jednego miesiąca, czyli wiemy, że na jednym cyklu spotkań takim miesięcznym oglądamy 200 spółek, przez 2 miesiące zobaczymy ich 400, a jako bonusik dorzucam to, żebyś mógł mieć wgląd również w nasze poprzednie spotkania, czyli poprzednie 20 spotkań, czyli zobaczysz kolejne 200 spółek, czyli łącznie będziesz miał dostęp przez ten cały cykl. Jeżeli do nas dołączysz, będziesz mógł obejrzeć ponad 600 spółek, tak więc nie lada gratka. Link masz w opisie. Ilość jest ograniczona, czas również, tak więc nie zwlekaj, dołącz do nas. A ja już lecę do tego, żeby pokazać Ci, jak wygląda wyniki portfela w ujęciu tygodniowym, również od początku miesiąca, od początku roku oczywiście. Popatrzmy sobie, jak tutaj się kształtują te wyniki, jeżeli chodzi o rekordzistów wzrostu w tym tygodniu, który jest za nami. Grodno dało zarobić swoim inwestorom 8,27 na plusie, EcoBox 5,12, Polenergia, czyli PEP 2,43, Bras 2,14 i to są te największe wzrosty. Nie ma tego zbyt dużo, mamy 30 spółek na tej liście. Widzimy, że tylko na plusie jest 16, dwie bez zmian, jest to dawny Ackerman, teraz mamy zmianę tickera na VAT i Zepak. To są te spółki, które tutaj bez zmian w tym tygodniu się poruszają. I z drugiej strony mamy też spółki, które niestety pogłębiają i spadają coraz niżej. Jest to właśnie COLUMBUS, który zaliczył 7,66 spadek w tym tygodniu, COLUMBUS LQ 5,50, Berg Holding 5%, OZE Capital 4,73, Figen 3,14, Unimot 3,08. Tak więc widzimy, że to są te wartości ujemne. Wynik portfela jest również na wyniku ujemnym, jest to 9 setnych na minusie i od początku roku popatrzmy sobie, tutaj PGF Grupa jest liderem wzrostów 164%, Brass 96%, Sundragon 46%, EcoBox 36%, 32%, ML System 32%, Polenergia i w odwrocie, jak widzimy, mamy Figen 56% na minusie, 50 VAT, Novavis 39, 38 Foton, COLUMBUS 38, 38, również 0 Zymaton, OZE, Capital 36, 32, H4F, Berg Holding 31 i pozostałe spółki, które tutaj wyżej mamy również na minusie, tak więc widzimy, że jest tego naprawdę, naprawdę sporo i w ujęciu portfelowym od początku roku mamy wynik zaledwie już 1% 36 setnych, czyli widzimy, że OZE jest słabe w tym roku i tutaj nie wygląda na to, żeby mogło być to kontynuowane. Tak więc jeżeli w okresie wakacyjnym, czyli tym najlepszym okresie, można powiedzieć, dla tego sektora, nie nastąpi jakaś zmiana przełomowa, no to zamierzam od września już wrócić systematycznie do przeglądu spółek gamingowych, a OZE będziemy oglądać tylko jeżeli zwycięży oczywiście w głosowaniach, czyli jeszcze dosłownie przed nami kilka spotkań, kiedy to OZE się pokaże i potem już wracamy do naszego wcześniejszego trybu, no bo skoro OZE w tym roku nie jest grzane, to nie ma sensu też na niego poświęcać czasu, chyba że będzie na to wola Twoja i wygra po prostu w głosowaniu. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o wyniki portfela. Zapraszam już na kontynuację naszego przeglądu do przeglądu sektorowego. Pamiętaj o tym rewelacyjnym bonusiku, który dla Ciebie przygotowałem. Warto skorzystać. Pozdrawiam serdecznie. Na razie, hej.